Witajcie, witajcie, kryptomaniacy. Dzisiaj nauczymy się bardzo ciekawej rzeczy. W sumie nie potrzebuję pasa, bo nie jadę. <laughs> Bardzo ciekawej rzeczy, jaką jest granie w momencie, granie na giełdzie albo zajmowanie pozycji na tokenach, które są właśnie wrzucane na giełdzie. Takim przykładem będzie dzisiejszy token Pyth Network, czyli to jest Oracle czy też Chainlink, typowo pod Solanę. Wiadomo, Solana jest nahypowana, także no było zainteresowanie chyba około 40 milionów obrotów w ciągu jednego dnia na takim tokenie. Wyobraźcie sobie, 40 milionów obrotów to jest coś niesamowitego, spotykane tylko na rynkach amerykańskich, na giełdach amerykańskich, jeśli chodzi o akcje. No i o co chodzi? No zazwyczaj najważniejszą rzeczą jest po pierwsze przygotować się, czyli co robimy? Bierzemy informacje odnośnie ile jest maksymalnie tych tokenów na maksymalnie, żeby mniej więcej obliczyć sobie cenę. Jak tu widzicie, 10 miliardów jest. Również warto poprawić albo potwierdzić sobie tą informację, że jest 10 miliardów poprzez sprawdzenie na stronie tego projektu, czyli na stronie Pyth, albo na innych stronach, albo też na Discordzie, nawet na Telegramie, potwierdzić, czy na pewno jest to 10 miliardów, bo czasami CoinGecko czy CoinMarketCap źle to listują i źle podają dane, a to jest bardzo ważne, jeśli chodzi o nasze wejście. I próbujemy w ten sposób wycenić, po jakiej cenie wszedł ten token na giełdę. Pyth wszedł po cenie około 50 czy tam 60 centów. 60 centów razy 10 miliardów, czyli wyceniany był w pełni upłynniony, jakby oczywiście wszystkie tokeny, a było tylko 15% na początku. W pełni upłynniony to było 6 miliardów. 6 miliardów za nowy Oracle, który na dobrą sprawę dopiero zaczyna, no to wiadomo, że był przeceniony. Skoro już wiemy, że jest to token przeceniony, to wchodzimy, jakie ma giełdy. I wiemy, że musimy wziąć shorta, czyli jeżeli chcemy wziąć shorta, to nie mogą to być, już jest dużo więcej giełd, na początku było dużo mniej. To nie możemy niestety zrobić tutaj nic innego jak na long, na spot. Spot jest tylko long, tylko możemy kupić. Więc musimy znaleźć giełdy, na których będziemy mogli znaleźć ten token, żeby shortować, czyli derywatywy. I zaczyna się problem, bo na PC normalnie mogę zmienić, jaki exchange chcę, a tutaj nie. Ciekawe.
Ok, to chyba pójdziemy sobie do. Ok, tutaj przerzuciłem się na stronę normalnie, nie przez aplikację. Przez aplikację nie ma tego, co wam chcę pokazać. Mam nadzieję, że teraz będzie. Wchodzimy normalnie na stronie Pyth Network, dajemy giełdy, markets, rynki. O, i tu mamy wybór, widzicie? Spot, Perpetuals i Futures. Na aplikacji tego nie ma, co dziwne, powinno być. Niby aplikacja taka fajna, a tu dupa. I jak już mamy, wiemy, że chcemy shortować, wchodzimy na Perpetuals i tutaj mamy, gdzie możemy wchodzić. Na początku nie było Gate, nie było OKX, największa tutaj wolumen był na tym Hyperliquid. Co ciekawe, bo <laughs> Hyperliquid to jest zdecentralizowana giełda, o której nie wiedziałem. I sobie spokojnie można było wziąć na tym Hyperliquid bezpośrednio z portfela MetaMaskiem podłączyć i wziąć shorta 3x bodajże. Tu pewnie na Gate i na OKX pewnie będzie można zrobić teraz większą, więc ja może zamienię sobie tą pozycję na większą, albo nie, bo to będzie ryzykowne. W każdym bądź razie tak to robimy, czyli jeżeli wiemy to, że to short, to musi być perpetual. Jeżeli wiemy, że to jest long, to to może być albo perpetual na dźwigni, albo futures, albo po prostu spot, nie? Ale shorty to muszą być futures albo perpetuals. Futures to tylko jest na Bitfexie, także nic ciekawego. Dobra, coś mi tu światło zgasło. I jak już wiemy, wyłączymy wycieraczki. Jak już wiemy, gdzie chcemy, to oczywiście wrzucamy swoje dolary tam. Bierzemy dźwignię 3 albo 4x. Na pewno nie dużą, bo to jest wiadomo, ta cena będzie bardzo zmienna. I wchodzimy na TradingView oczywiście. Na TradingView, no niestety, no to będzie dopiero nowy token, więc nie będzie miał za bardzo dużo historii. Dlatego polecam tak 3-5 minutowe wykresiki, wrzucić sobie Parabolic SAR albo swój ulubiony wskaźnik i zobaczyć, czy ta cena się trzyma, czy nie. Ja to wszedłem w ogóle bardzo kiepsko, bo szedł w dół, w dół, w dół, nagle się wrócił. Czyli ja tu jestem gdzieś za 31, gdzieś tutaj. Gdzieś tu chyba wszedłem i to później poszło w dół i teraz już idzie do góry. Ale wiadomo, my chcemy to podtrzymać trochę dłużej, bo zazwyczaj takie będą nasze wejścia. Po prostu te tokeny będą za bardzo zhypowane, będą przeceniane, a jak te tokeny będą przeceniane, to my szukamy szybkiego shorta na małej dźwigni na jakimś tam platformie derivatives, którą znajdziemy właśnie na CoinGecko, tak jak wam pokazałem. To może się okazać bardzo dobre, jeśli chodzi o granie w naszym rynku byka, który będzie, ponieważ wydaje mi się, że będzie bardzo dużo przecenianych projektów, więc z mądrą głową trzeba po prostu zobaczyć, no skoro Chainlink jest wyceniany jako Oracle Plus oczywiście coś tam na 15 miliardów, a drugi następny w pełni upłynniony to jest 300 milionów, a ten jest prawie 4 miliardy, czyli ponad 11 czy tam 13 razy więcej, to coś jest nie tak. Albo to jest genialny projekt, albo z biegiem czasu powinien on tutaj nam spadać. Więc zarzucamy sobie takiego shorta, no i po prostu mamy bezpiecznego, dalekiego stopa. Mój stop jest na 43 gdzieś tutaj, o, także no bezpieczny. Wszystkie inne wskaźniki tutaj dużo nie wskazują, bo to jest nowy projekt, także to tym się nie możemy sugerować za bardzo analizą techniczną, tylko właśnie wyceną do tego, co się dzieje w rynku. Nie? Oczywiście jak to będzie mądrze wyceniany projekt i to będzie dobry projekt, no to albo sobie go dokupimy w spot, albo weźmiemy też bezpieczną pozycję i gramy w drugą stronę. Ale zazwyczaj to są jednak ceny przepompowane i po prostu trzeba dać mu parę dni, żeby on sobie wrócił do swojej normalnej ceny. Tutaj to nie wiem, może to będzie 10 centów, 7 centów. No jeśli chodzi o spot, to bym tego nie kupował, jeżeli to nie będzie za 5 centów co najmniej. No bo to jest tylko Oracle na dobrą sprawę. Nie ma ani takiej dominacji rynku, ani nic jeszcze. Tak, tylko że na Solanie to ludzie kupują, bo chyba wszyscy wszystko kupują, co się dzieje na Solanie. <laughs> Także o to chodzi. Dobra, to tyle. Szybka zagrywka dla Was. Pouczcie, potrenujcie. Popatrzcie sobie na inne tokeny, jak one wchodziły na giełdę i co się działo. I zobaczycie, że 90% tych tokenów najpierw się pojawiała, a później szybko spadała. Dlatego ważna jest szybka reakcja. Wiedzieć, kiedy te tokeny będą mniej więcej listowane, wrzucane na giełdy, jakie to będą giełdy, czy to będzie Gate, czasami to będzie scentralizowana giełda, czy to MEXC, często to jest Gate, MEXC, BitGet może być, to takie mniejsze, ale dobre giełdy po prostu. KuCoin czasem nawet jest, no to te cztery. KuCoin, BitGet, MEXC i Gate.io. To są te cztery giełdy, jeśli chodzi o scentralizowane, które szybko, szybko listują, po nich większe giełdy. Czasami OKX jest, no mówię, no to musicie albo na Discordzie się dowiedzieć, albo na Telegramie, albo po prostu zobaczyć na CoinGecko, tylko że jak już na CoinGecko będzie, to może być troszkę późno, ten token już może tradować, nie? Także lepiej być przygotowany przed wejściem na giełdę. To może być też giełda scentralizowana pierwsza, różne, niektóre projekty wrzucają się tylko na giełdy scentralizowane. I patrzymy na wycenę, jeśli to jest Arbitrum to samo było. Na Arbitrum można było nieźle na shorcie zarobić, bodajże chyba zaczął od 4 dolarów czy 5, coś głupiego na Gate.io. Szybki short i tam 2 dni później już jest na 2 dolarach. Teraz na Arbitrum nawet doszło do 80 centów. Także no, opłacalne są te wejścia. Ryzyko jest, ale z mądrą głową naprawdę można fajnie zarobić. Także pobawcie się małymi sumami, bo naprawdę w rynku byka te przeceny będą duże i będzie można fajnie sobie tutaj coś grosika dorobić. Powiedzmy 300-400 dolarów, 3-4 dźwignia to już jest dobra pozycja, jeśli chodzi o te szorciki na parę dni. Pozdrawiam i do następnego.